Cześć, dzisiaj kilka słów na temat pneumatycznej wiertarki do zawiasów marki Holzmann z KMA Maszyny. Sama wiertarka jest wyposażona w dwa dociski pneumatyczne. Mamy też tutaj taki pistolet do przedmuchiwania. Oprócz tego mamy tutaj wiertełko FI 35 i dwa wiertełka 2 mm oraz taką listwę ze zderzakami, do której dosuwamy formatkę. To jest wygodne z tymi zderzakami, bo bazujemy się raz do jednej krawędzi, raz do drugiej. Ja sobie dorobiłem taką podziałkę, gdzie pokazuję oś wiercenia dla tak zwanego wiercenia na kreskę. Oraz ze zwykłych rur PCV dorobiłem sobie tutaj podłączenie do odkurzacza. W przyszłości pewnie zmienię te wiertełka FI 2 na wiertełka 8 mm, tak żeby stosować te zawiasy z tym kołeczkiem rozporowym Expando. A samo wiercenie wykonujemy w taki sposób. Zatrzaskujemy sobie jedną bazę z jednej strony, dosuwamy, naciskamy i mamy wywiercone. Co prawda bez odkurzacza, ale nie chciałem hałasować i tak to wygląda. Przy tej ilości zawiasów, którą często mamy do wywiercenia, dla mnie to rozwiązanie jest naprawdę ekspresowe. Polecam.